Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony wasz skorumpowany youtuber, który zrobi wszystko za pieniądze poza e, tym, reklamowaniem strony do gier hazardowych. E, cześć, wezmę sobie, sięgnę po wodę. Nie mam za bardzo pomysłu, w jakiej konwencji nagrać ten odcinek, ponieważ Blejzik to wspaniały człowiek, e, lubię go bardzo, bo ma jakby skrzydła i lata wysoko i jak spadnie, to może nawet by był... nie. Zostawię mu komentarz, na przykład napiszemy: Hej przyjacielu, jesteś bardzo fajny i uważam, że przecinek jeszcze, że jesteś super i masz talent na przykład y, do y, ten skakania na y, trampolinie i myślę też, że, y, że jakby y, fajnie byłoby y, kiedyś y, na przykład y, ten, no, y, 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 biurko razem skręcić. Kręcić. W sensie złożyć. Jak Lego albo drzewo. Dobra? To napisaliśmy komentarz dla widza, a teraz ten kwejmpunek. Ocenianie inwestycji widza. E, dobra, to będzie już na poważniej trochę. A więc tak, jest to seria z oceniania inwestycji wspierających, na którą w sumie dostać się może każdy wspierający, kiedy tylko i wyłącznie chce. Bo jeżeli jesteś wspierającym, obojętnie jakiej rangi, i napiszesz do mnie, ej, oceń na filmie moje inwestycje, to o ile rzeczywiście będziesz miał ciekawy i barwny ekwipunek, o tyle znajdziesz się <laughs> tutaj. W sensie chodzi po prostu o to, że jak będziesz miał tylko na przykład kupione R M R-y, to ci mogę napisać w, w wiadomości prywatnej, że e, no R M R long term, nie? Także do Blejzika. Blejzik super człowiek, naprawdę. Dużo do mnie pisze, e, tak tylko powiem, ale ma rangę jako Pakoben, więc mu odpisuję. Jakby nie miał, to w sumie też bym mu odpisywał, bo nie mam co robić w życiu, ale jest super. E, na samym początku powiem tak. Fallen jest ciekawą inwestycją, Imperial Esports, w sumie dosyć popularna drużyna, e, brazylijska społeczność ewidentnie tutaj działa. Fallen też całkiem znamienity gracz, także podobają mi się te inwestycje, które tu są. Ropza ja osobiście kojarzę, w sensie z meczu z, z Z Natus Vincere e, dosyć dobrze mu szło, w sensie tak z gry mówię, że e, coś tam liznąłem <laughs> informacji o panie Ropsie. E, niestety tutaj nie za bardzo. E, I tutaj tak samo, więc się nie wypowiem. Naszywka, okej, okay, spoko, long term, spoko e, strzał pod to, że po prostu te naszywki gdzieś tam nie będą dostępne. Gambit, no to e, jedna naklejka, nie ma co tu się za bardzo rozwodzić. Furia, myślę, że może być pod wyniki. Inwestycja, ewentualnie po prostu niska cena skusiła go do tego, żeby gdzieś tutaj e, jakąś inwestycję ulokować, ale mm, widać, że nie jest ich dużo, więc nie jest to jakaś główna oś obrotu. E, Spirit Folia, chyba long term, ewentualnie gdzieś tam pod e, te wystrzały związane ze zmienieniem logu Team Spirit, loga, nie logu. Także chyba wydaje mi się być ciekawe, co najmniej tak uważam, że Team Spirit we folii nie jest złym wyborem do inwestycji. E, tak przynajmniej uważam, że długoterminowo ona gdzieś tam powinna jednak popłynąć, e, no bo mamy tak jakby dwa teraz odcienie kolorystyczne, jeżeli chodzi o Team Spirit, ale nie ma folii białej. A folia tak jakby jedyna tego loga, czystego, jest w Sztokholmie. Do tego jeszcze, no rzeczywiście z tym logiem <laughs> dosyć dużo afery się podziało i to białe logo szybuje bardzo mocno do góry, najbardziej w glitterze. Chyba już trzynastokrotna przebitka względem początkowej ceny. Więc wydaje mi się, że jakby o ile będzie trwał Antwerp, to Team Spirit w folii ze Sztokholmu nie powinno tak bardzo oddawać. Aczkolwiek kiedy tylko ten Antwerp się skończy i moim zdaniem, tak jak już dużo razy to mówiłem, Sztokholm i Antwerp się rozdzielą od siebie i jedno nie będzie pompowało drugiego, to rzeczywiście jest tutaj sytuacja całkiem ciekawa i moim zdaniem ta naklejka może mocno popłynąć do góry. Furia w folii, czy ja wiem, czy to jest dobre? Tu bym się nie zastanawiał. Team Solo Mid, nie mam opinii na temat tej naklejki, nie analizowałem. Vitality, no, pewnie, <laughs> pewnie kupione dla beki. Copenhagen Flames zależy za ile. Wydaje mi się, że ma, mają tak jakby tą perspektywę na odbitkę, ale dopiero po Antwerpie, ponieważ naklejka z Antwerpu właściwie wygląda tak samo. I tutaj bym nie upatrywał jakichś wielkich sukcesów. Heroic, ciekawa inwestycja. Eee, wydaje mi się, że może być też dobry long term z niej. Właściwie to chyba tylko jako long term można to traktować. Także jeżeli kupiona tanio, no to jest to fajna inwestycja. FaZe, myślę, że pod wyniki sportowe i też pod odbitkę, bo jednak FaZe było też w fajnej pozycji pod krótkoterminówki, także to jest, myślę, taka solidna inwestycja. Trochę mało ich kupionych, nie wiem, po co taka dywersyfikacja właściwie. Bo tutaj, jak widzimy, Bardzo mało pieniędzy ulokowane w dużej ilości rzeczy. To ogólnie jest e, fajne, ponieważ jeżeli jakaś rzecz rzeczywiście wyskoczy, a inna spadnie, no to w pewnym sensie mm, dla, dalej nas to jakby trzyma. Z drugiej strony nie jest to fajne z tej perspektywy, że jeżeli uda nam się ustrzelić jeden strzał na dziesięć, no to właściwie nie ma zysku. A tak jakby z tej drugiej perspektywy też nam to trochę mąci, jeżeli chodzi o kontrolę swojego ekwipunku, bo tego ekwipunku jest mega dużo na, do kontrolowania, trzeba to sprawdzać z każdej perspektywy. Jest przy tym trochę pracy i e, profitu tak jakby nie ma takiego dużego. E, więc ja ogólnie polecam dywersyfikować e, trochę większe środki. Im macie je mniejsze, tym mniej dywersyfikacji polecam wprowadzać na profil, ponieważ to ogólnie po prostu pomaga w zarządzaniu. Ja też pamiętam, że kiedy zaczynałem inwesty- inwestować, no to nie miałem żadnej dywersyfikacji na profilu na przykład i miałem wszystko władowane w jedno, w jeden przedmiot, tak jakby miałem tylko i wyłącznie kupione Feniksy, no i od tego, jak pójdą Feniksy, zależał cały mój ekwipunek, nie? I gdybym miał na przykład na dziesięć skrzynek to rozdzielone, no to jedne skrzynki by poszły w jedną stronę, inne by poszły w inne strony, z jednych zarabiałbym dziesięć procent, z innych dwadzieścia procent, z innych trzydzieści procent. Potem to wszystko liczyć, sprzedawać, robić, yy, to, to tak dalej, no to nie miało sensu, nie? Dzisiaj to ma sens, kiedy ja mam na przykład, nie wiem, dwa tysiące złotych, czy tam do inwestowania mam sześć tysięcy złotych, no to jak sobie gdzieś włożę dwieście, gdzieś trzysta, gdzieś czterysta, gdzieś pięćset i każde z tych źródeł, źródeł mi przyniesie jakiś tam zysk, no to to są już konkretniejsze pieniądze. Konkretniejsze, nie mówię, że konkretne, ale konkretniejsze. I tak jakby fajniej jest przy kapitalizacji zebrać sobie po pięć razy na dwadzieścia, dziesięć, pięć złotych i trzydzieści, niż zebrać sobie po dwadzieścia groszy, gdzieś yy, tam zebrać sobie trzydzieści groszy, gdzieś pięć i tak dalej. Więc wydaje mi się, że po prostu mm, z perspektywy tak jakby czysto i wyłącznie zarobkowej, duża dywersyfikacja nigdy nie jest dobra. Z perspektywy tak jakby <laughs> poziomu e, psychicznego, tak jakby z tej, z tej tak jakby perspektywy zdrowia psychicznego, e, duża dywersyfikacja jest dobra dopiero wtedy, kiedy macie duże tak jakby te pieniądze, które chcecie na to poświęcać. Oczywiście tutaj sobie każdy według siebie tak jakby to wszystko włoży, ale tak mówię, że jak się na to patrzy z perspektywy trzeciej osoby. Dobra. Complexity, Astralis i Liquid nie komentuję, bo no po prostu jest ich za mało i to nawet nie jest jakieś tam duże przedsięwzięcie. Zwierzyna. Zwierzyna zawsze na plus, chociaż nie wiem czemu taka padnięta, chyba już wysuszona. Yy, dobrze, Big. Ciekawa yy, naklejka pod inwestycje albo pod yy, krótkoterminowe, albo pod eksplozywne, zależy. Jak są, yy, jak są na eksplozywnych tendencjach, to one zawsze gdzieś tam będą spoko. Mm.
No i gdzieś jeszcze różne rzeczy mogą ich popchać, chociaż wydaje mi się, że teraz jest to trochę inwestycja martwa. E, o tyle na pewno gdzieś tam istnieją warunki, żeby była fajna, także nie skreślałbym. O, dobra. Virtus Pro. Też taka kurde średnia. W sumie nie, nie lubię teraz Virtusów ze względu na to, że ich tendencje są trochę niejasne i ciężko się je bada. Także tutaj yy, no, nie będę jakby <laughs> komentował inaczej. G dwa, wiadomo, pick pod to, że wygrają. E, Ninjas in Pyjamas zależy, za ile kupione, ale jeżeli kupione poniżej sześćdziesięciu groszy, to spoko long term i spoko naklejka pod odbitkę. Copenhagen Flames to już się z-, z-, rozwodziłem. No i R M R się zaczynają. Tyloo chyba nie wymaga komentarza, jest całkiem spoko. Tak mi się przynajmniej wydaje. E, tu widać, że pod aferkę trochę, pod zetki. Mm, dobry ruch, mm, trochę ryzykowny, ale dobry. E, obec wróciło. E, no i tutaj dziewiętnastki też e, nie za bardzo mi się podoba. E, podobają mi się N C. Jeżeli są e, pod... E, jeżeli to była inwestycja, która była robiona w środku Majora i jest pod koniec Majora, to jest naprawdę bardzo fajna. E, powiedziałem to już na live, że po prostu mi się te inwestycje podobają, bo są takie ala szalone i e, po prostu dobrze się na to patrzy. Mm. G dwa, to już mówiłem. Dużo strasznie tego G dwa. Tu się przewija. No i wiem, że jeszcze kolega ma Furię. Furii nie komentuję, bo bym musiał zwyzywać. Blejzik. Fajny człowiek. Polecam tego użytkownika. I lubi czerwony. Też lubię czerwony.